Cześć, tu Arek. Witam Cię serdecznie w kolejnej części prawdziwej Tabaty. Jeżeli jeszcze nie jesteś rozgrzany, rozgrzana, zrób to teraz. Rozgrzej szczególnie nogi, ponieważ jest to dzisiaj naprawdę ważne. Będziemy robić tabatę, której nie lubię robić najbardziej ze wszystkich, a mianowicie przysiady. Dlaczego tak bardzo nie lubię tej tabaty? Ponieważ prawie za każdym razem po tej tabacie mam zakwasy, które trwają od czterech do pięciu dni. Jeżeli to będzie pierwsza tabata tego typu w Twoim życiu, czy też od dłuższego czasu, to wierz mi, jutro czy pojutrze będziesz czuć naprawdę duży ból. Także jeszcze raz, rozgrzej się, wróć tutaj, wtedy zaczniemy. Najpierw pokażę Ci prawidłową technikę przysiadu, bo o przysiadach teorii jest wiele. Nie będę na tym się rozwodził, pokażę, jak ja robię przysiady. A mianowicie stopy ustawiamy na szerokość trochę szerzej niż nasze biodra. Stopy skierowane są lekko na zewnątrz, czyli nie muszą być skierowane specjalnie do, do przodu, tylko lekko na zewnątrz. I kiedy robimy przysiad, to tyłkiem schodzimy jak najniżej. Pokazuję w ten sposób. Nie robimy niepełnego przysiadu w ten sposób, bo jeżeli będziemy robić niepełny przysiad, to raz, że będziemy obciążać sobie kolana, a dwa, że nasze mięśnie też nie będą pracować w pełnym zakresie. Do tego ważną rzeczą, na którą trzeba zwrócić uwagę, kiedy robimy przysiad, są plecy. Mianowicie, kiedy robimy przysiad, nie garbimy się. Przysiad wygląda tak, a nie tak. To znaczy, spójrzcie na moje plecy. Kiedy stoję, jestem wyprostowany, to kiedy robię przysiad, moje plecy praktycznie nie zmieniają położenia. Tutaj. Co robimy z rękami w trakcie przysiadu? Możesz robić tak naprawdę co chcesz. Jeżeli chcesz utrudnić sobie ćwiczenie, możesz trzymać ręce przed sobą, wtedy jeszcze będziesz dodatkowo pracować tutaj klatką piersiową, plecami, rękami, ale nie musisz. Na potrzeby tej tabaty zadowalające jest też coś takiego, czyli zginamy sobie w rytmie ręce w ramach, w rytmie przysiadów. Dobrze. Zanim zaczniemy, przypomnę Ci jeszcze raz zasady prawdziwej tabaty.
Ćwiczymy tylko cztery minuty. Przez cztery minuty robimy osiem serii ćwiczenia. Każda seria trwa dwadzieścia sekund. W trakcie dwudziestu sekund dajemy z siebie wszystko, totalnie wszystko. Robisz przysiady z maksymalną prędkością, ale też pamiętaj o dobrej technice. Czyli maksymalna prędkość, schodzimy nisko do ziemi, jak najszybciej potrafisz. Kiedy nie masz sił, to jeszcze próbujesz przyspieszyć. Przez dziesięć sekund odpoczywamy, potem znowu dwadzieścia sekund się męczymy, tak robimy razem osiem serii. Oczywiście za każdym razem będę Ci mówić, kiedy zaczynamy, kiedy kończymy. No i tak mam nadzieję, że przejdziemy przez to razem. To co, zaczynajmy. Rozluźnij ciało, przygotuj się do tego psychicznie. Będzie Ci ciężko, ale pewnie to Twoja psychika tutaj jest najważniejsza, nie ciało, psychika. Ustaw się w pozycji. Maksymalna prędkość trzy, dwa, jeden, start. I robię przysiady. Ile tylko możesz. Ile możesz, rób przysiady, tak jest. Schodzimy nisko. Wiem, że nogi już Cię mogą boleć. Nie poddawaj się. Maksymalne tempo. Stop. Rozluźnij nogi. Mamy jeszcze pięć sekund do drugiej serii. I start. Tak jest. Trzymaj tempo. Trzymaj tempo. I nisko. Schodzimy nisko. Pupa poniżej kolan. Stop. Rozluźnij nogi. Będzie trochę lepiej. Jak się nogi bardziej rozgrzeją, będzie jeszcze lepiej. trzy, dwa, jeden, start. I trzymamy tempo. Trzymamy tempo. Tak jest. Schodzimy jak najniżej. Jak najniżej schodzimy. To są przysiady w tabacie. Bardzo trudne ćwiczenie. Ja go naprawdę nie lubię. Wolę robić pompki, wolę skakać, ale przysiady nie. Stop. Dobrze, trzy serie za nami. Dasz radę. Trzy, dwa, jeden, start. Teraz jest bardzo ważne, żeby nie zwalniać. Teraz jest bardzo ważne, żeby nie zwalniać, bo wiem, że twoje ciało tego chce, ale musisz z nim zwyciężyć. To twoja psychika pracuje. Jeszcze przyspieszamy. Jeszcze przyspieszamy. Stop. Ta tabata jest bardzo fajna. Pracują mięśnie nóg, one są bardzo duże. Spalisz naprawdę bardzo dużo kalorii. Start.
Nie poddawaj się. Za nami połowa. Tak jest. Pamiętaj o wyprostowanych plecach. Plecy wyprostowane. Pupa schodzi nisko. Plecy wyprostowane. Stop. Super. Jeszcze tylko trzy serie. Wierzę, że dasz radę. Nogi cię bolą. I start. Niziutko. Nisko, schodzimy bardzo nisko, tak jest. To jest trudna tabata. Jeżeli nie ukończysz, nie przejmuj się. Jeżeli nawet zrobisz pięć, sześć, siedem serii, to jest dobrze. Przyspieszamy. Przyspiesz tempo. Przyspiesz tempo. Stop. Bardzo dobrze. Jeszcze tylko dwie serie. Na pewno dasz radę. Trzy, dwa, jeden, start. Maksymalne tempo. Przedostatnia seria. Daj z siebie wszystko. Przedostatnia seria. Schodzimy nisko. Maksymalna prędkość. Maksymalna prędkość. Schodzimy nisko. Tak jest. Przyspiesz. Jeżeli możesz, przyspiesz. Stop. Jeszcze tylko jedna seria. Jest bardzo dobrze. Wytrzymasz jedną serię. Trzy, dwa, jeden. Start. Super. Idziemy do końca. Idziemy do końca. Maksymalna prędkość. Przyspiesz, jeżeli możesz. Przyspiesz jeszcze. Tak jest. I niziutko. Schodzimy niziutko. Pilnuj pleców. Pilnuj pleców. Wiem, że boli. Jeszcze kawałek. Jeszcze chwila. Jeszcze chwila. I stop. Brawo. Osiem serii za nami. Twoje uda są w tym momencie zmasakrowane. Jeżeli masz problemy z oddechem, ja mam lekkie, to robimy krążenie biodrami. Rozluźniamy przeponę. Otwieramy ją. W drugą stronę. Możemy teraz skurcze nóg. To jest naturalne. Po tym ćwiczeniu jak najbardziej normalne. Robimy skłon delikatnie do prawej nogi. Kolano wyprostowane, plecy proste. Nie garbimy się. Do drugiej nogi. Tak jest. I bardzo ważne rozciąganie po tym ćwiczeniu. Później robię bardzo często. Stoimy na lewej nodze. Możesz się czegoś podeprzeć. Kolano przy kolanie. Ciągniemy nogę do tyłu za stopę. Rozciągamy mięsień czworogłowy.
On tutaj bardzo dużo siebie dał. Pracował najwięcej. Druga noga to samo. Złap równowagę. Może ci być ciężko, bo nogi są bardzo zmęczone. Jeżeli masz problem z równowagą, oprzyj się o coś. Dobrze. Rozciągamy pośladki. Dajemy stopę nad kolano i lekki przysiad. Mięsień pośladkowy rozciągamy, tak jest. Druga noga to samo. Rozluźniamy nogi. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeżeli tak, to daj lajka i zasubskrybuj może, proszę, mój kanał. I do zobaczenia na kolejnym treningu. Cześć!